Witam wszystkich, chciałbym przedstawić, nie ma właśnie dużo materiałów na YouTubie o tym modelu i chciałbym powiedzieć, dlaczego go kupiłem i dlaczego jestem zadowolony. A tak naprawdę zupełnie nieświadomie zadowolony byłem po zakupie, ale to Wam powiem za chwilkę dlaczego. Tak on pokrótce wygląda. O co chodzi z moim Harley? Otóż prawo jazdy na motor zrobiłem niedawno, w zeszłym roku. Wcześniej jeździłem takim, jeszcze wam w lekkiej rozsypce, ścigacz mały sportowy, ale to jest tylko 50, nic wielkiego. To było moje rozpoczęcie przygody na dwóch kółkach, fajnie. No i się tak zrobiło w międzyczasie, pomyślałem prawo jazdy, może coś większego kupić. Chciałem kupić coś neutralnego, jakąś 600, 700, tak maksymalnie 900, półsportową, może będzie enduro, coś takiego, żeby pojeździć bardziej uniwersalnie. Od salonu do salonu, tutaj niedaleko mojego miejsca zamieszkania jest jeszcze salon Harley'a, powiedziałem, jedźmy, zajrzyjmy, zobaczymy, co stoi, w jakich tam widełkach cenowych co jest. Zupełnie nieświadomy, nie jestem żadnym fanem motomotoryzacji. Troszeczkę się interesuję, tyle co z YouTube'a materiału się poogląda, tyle co gdzieś się tam doczyta, niewiele i to wszystko. Także jestem nowicjuszem, zaczynam jazdę. No i tak, połowa was powie, no i fajnie, a druga połowa powie, albo większa połowa, <laughs> nie na takiej maszynie. No nie wiem, zobaczymy. Jest to duży motocykl, dlaczego taki wybrałem? Ja jestem wysoki, 1,90 m i to było moje pierwsze problematyczne pytanie, jaki motocykl kupić. Jaki jest do mnie właściwy? Ja nie chciałem supermoto, super ścigacza, super sporta, bo wyglądam po prostu na tym śmiesznie, tak? Fajnie się tym jeździ, fajnie się tym bawi, ale po pierwsze, no niebezpieczeństwo jest trochę większe, bo tam rwie ta moc. A po drugie, mówię, śmiesznie na tym wyglądam. Z 1,90 m facet, nie jestem zbyt gruby, ale jednak 1,90 m, więc nie chciałbym z kolanami siedzieć zawsze nad bakiem, może w ten sposób. Szukałem, czytałem, doszukiwałem się, jaki motor kupić. Oczywiście 1000 poradników i nic takiego, to konkretnej informacji się nie wybierze. No, kto co chce, ale bardziej dla wysokich osób są, może nie enduro, może to bardziej turystyczne motory, tak? No bo tam jest ta sylwetka bardziej wyprostowana, może bardziej tak człowiek na tym po ludzku wygląda. Można pokonywać długie dystanse, natomiast tego nie chciałem, bo w moim przypadku ja nie mam jeszcze tak czasu, jeszcze zawodowo jestem bardzo aktywny, nie ma tak dużo wolnego prywatnie czasu, żeby aż gdzieś tam się wyrywać, choćby nawet na weekend, choćby nawet na 2-3 dni, nie ma takiej możliwości jak na razie, więc ja tak bardziej wokół komina, jeżeli uda się coś większego, jakąś większą trasę pokonać, to fajnie, ale raczej się na to nie nastawiam. Dlatego Szukałem bardziej w moim stylu cruza, chopa i jakiś po prostu taki Harley. No i byliśmy oglądać Harley'e, wszystkie są piękne, wszystkie mniej więcej wyglądają tak samo, brzmią jeszcze lepiej. Dlatego tu już byłem nastawiony, że to znaleźliśmy gdzieś mniej więcej w tej przedziale cenowym, na który było mnie stać, dwa modele. Jeden to był bodajże Street Bob, bardzo popularny model. Jakie plusy widzę? Jest dużo części zamiennych. No, troszkę mi przerwano i nie przeciągając już, o co chodzi, dlaczego jestem zadowolony. Zacząłem szukać Harley i chopperów. I problem był taki, że wszystkie mają silniki wielkie typu Honda Shadow była na celowniku, czy tam jakiś Intruder, silniki 1.4, 1.6, 1.8 nawet, czyli potężne maszyny, które mają koni mechanicznych. Jeżeli 80 to jest wszystko, tak? Może nowsze sprzęty 90 to jest wszystko. Więc to takie jedziecie na takim stalowym naprawdę słoniu, bo już nawet nie koniu, bo 1.6, 1.8 silnik w motorze moim zdaniem to jest z 90 końmi mechanicznymi słoń, a nic zrywnego. No ale nic, no. Znalazłem takiego Harley'a. Było, tak jak mówię, no cena też gra rolę, bo są przeróżne egzemplarze. I padło na tego. Zacząłem o tym modelu czytać, pooglądałem, no to najpierw gdzieś tam w salonie stał, czytać co to jest i byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, ponieważ to jest Harley, który zrewolucjonizował troszkę Harley'a. To był jedyny Harley wydany w takiej sylwetce, ale też nie tylko o to chodzi. On nie jest taki do końca, nie jest takim dostojniakiem jak Harley. Chodzi o ten silnik tutaj. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, jeżeli akurat trafię z tym materiałem do kogoś, jednostka wyprodukowana, wymyślona, że tak powiem, skonstruowana przez inżynierów niemieckich z fabryki Porsche, czyli motor, silnik z fabryki Porsche po prostu. Chodzi o to, że wszystkie V2 są w rozchyleniu ileś tam chyba bodajże 45 stopni. Tutaj Porsche wymyśliło, jest rozchylenie bodajże 60 stopni, troszkę większe. No i dzięki temu i innym pewnie sprawom udało im się tutaj wycisnąć prawdopodobne 130 koni. I to mnie ujęło w tym motocyklu, ponieważ on waży swoje 300 kilo. Dajmy na to, jeżeli jest zalany wszystkim, to jest jakieś 290 kilo prawdopodobnie. Plus średnio Średnio mówiąc, średni jeździec Harley'a, można powiedzieć 100 kg, średni mówię, tak, bo są faceci, którzy grubo więcej mają, może są ci, co mają mniej, to muszą uważać, żeby ich nie zmuchło, nie? Albo sobie szybę zamontować. Czyli już się jedzie po drodze z 400 kg. I tutaj mając 70 koni mechanicznych, jak wszystkie jakieś intrudery, no to ładnie się wygląda pewnie, ale czasami jest moc potrzebna, po to kupuje się i po to bawi się też w motocykle, nie? Czasami trzeba odkręcić, czasami fajnie przeskoczyć, wyprzedzić, za zakrętem przyspieszyć, bo jest fajna, prosta i po to, wydaje mi się, się to wszystko robi, a nie tylko po to, żeby mieć, bo no, żeby mieć, to można kupić parę sztuk w garażu, postawić i to wszystko, nie? Jednak trzeba na tym jeździć, szlifować umiejętności i tyle. Także dlatego ten motocykl mnie ujął. Nie nagram wam niestety w tym materiale, jak jedzie, bo jest jeszcze zima, jeszcze stoi, aczkolwiek zameldowany jest, ale no pogoda na razie jest mokro, cały czas jest mokro gdzieś. Trzeba poczekać do marca na pierwsze suche, cieplejsze dni, jakieś 10-12 stopni na pewno będzie się wyjeżdżać. W taki sposób on jest zrobiony. Na razie ja mu poza sakwą z przodu nic nie dodałem. Tak jest kupiony, tak jest kupiony. No i korki mu na śruby dodałem faktycznie, bo te śruby mi się nie podobały, więc dostał takie chromowane zaślepki. Póki co jest taki, jaki jest. I będziemy patrzeć, co dalej. No, później wrzucę jakieś wideo, jak jedzie, jak to się wszystko zachowuje. Muszę kupić na kierownicę, na telefon albo na jakąś kamerę, statyw, jak się uda, i będziemy nagrywać sobie dalej coś. Także mam nadzieję, że komuś się ten materiał przyda. Tak to wygląda, jeżeli ktoś jest takim nowicjuszem jak ja, szuka takich materiałów, a po co, a dlaczego, a jak to w praktyce wygląda. Będę się dzielił moimi spostrzeżeniami. Co jeszcze mogę powiedzieć, jak się jedzie, bo nie, no miesiąc przejeździłem, miesiąc mi się udało gdzieś tam końcówki sezonu zrobić. Jeździ się fajnie, walczy się z tym motocyklem, tak jak każdy, kto dosiada Harley'a, wszystkie opinie są takie same. Trzeba z nim walczyć, trochę dygocze, w sensie pozytywnym tego słowa znaczeniu dygocze, czyli trzęsie się gdzieś tam faktycznie. Nie chodzi o to, że on gdzieś tam na niepozytywne wibracje ma jak najbardziej pozytywne, ale to jest właśnie Harley, nie? Gdzieś ten motor sobie, motor pracuje, silnik pracuje fajnie, ale no trzeba z tym jednak walczyć. Tutaj jednak nie ma szyby, więc jak się 130, 40 i więcej jedzie, to jednak trzeba się trzymać, jednak się z tym walczy, ale daje to niesamowitą radość jak na razie. Na zakrętach jest ciężko, no bo nie oszukujmy się, to nie jest Sportowy motocykl, gdzie położy się go pod jakimś fajnym kątem i ten zakręty szybko się pokonuje. Jednak trzeba przyhamować, jednak trzeba pamiętać, że on jest bardziej długi niż krótki jak na motocykl. Tak jak mówię, nie super sportem, gdzie się motocykl kładzie i małe skinienie kierownicą, czy tam przeciwskręt i już się jedzie dalej, tylko jednak trzeba z tą masą trochę powalczyć, trochę mocniej go odepchnąć. Trochę więcej trzeba zapału w ręce, żeby go położyć. Tym bardziej jest szeroka opona z tyłu, więc ona też swój opór przy zakrętach daje. Właśnie przy kładzeniu motocykla za bardzo też się go nie da położyć, no bo nie zapominajmy, on jest jednak takim jakimś boberem, chopperem, żeby sobie tu kuku na chromach nie zrobić, nie? Jakiś kąt się da tutaj osiągnąć, ale nie jest to jakieś super osiągnięcie, nie? Także to są takie moje pierwsze spostrzeżenia po jakimś pierwszym 1000 kilometrów, które zrobiłem wokół komina. W lato na pewno będzie trochę więcej robione i tyle. Zobaczymy. Cześć i słyszymy się na pewno.
A co Wam jeszcze chciałem dopowiedzieć odnośnie tego motocykla? Nie są już produkowane, ponieważ ten silnik nie przeszedł z norm narzuconych przez świat. To jest Euro 3, co bardzo mnie cieszy, ponieważ jak się go odpali, to pięknie kopci z rury i czuć, że ten motor stoi na światłach, co jest bardzo fajne jak na motor. To jest jedno, co chciałem jeszcze dopowiedzieć, i dwa, to jest 2004 rocznik i z tego, co na Motobandzie bodajże oglądałem filmik na jego temat, on jest bez ABS-u. No i tak, znowu pojawi się kupa gadania, bo jeden chce, jeden chciał ABS. Ja chciałem bardzo motor z ABS-em, ponieważ jestem niedoświadczonym motocyklistą. Okaże się przy pierwszym jakimś nieprzewidywalnym hamowaniu na zakręcie. No, jeżeli chodzi o to, dlaczego bez ABS-u polecają Harley'e starszego typu, ponieważ te hamulce jakie są, takie są, tak jak ja mówiłem, to jest 400 kg, z jeźdźcem czasami więcej, ja czasami jeżdżę we dwie osoby, to już jest 450 kg. I trzeba cisnąć w te nożne i trzeba naciskać jednak ten hamulec, żeby to zahamowało. Tak jak mówię, no, w Harley'u nie ma hamulców, są spowalniacze. Trzeba mocno z tym hamulcem jednak pracować. No i tu jest te pytanie, nie? Jak się popracuje za mocno, trzeba pojeździć i go wyczuć, troszkę na placyku gdzieś jednak wyczuć jego granice, gdzie jest jego blokowanie, przy mokrej, przy suchej nawierzchni iść i potrenować, przynajmniej na prostej, jakieś ostrzejsze hamowanie. Tak jak mówię, ABS może zawieść i jednak przy dużej prędkości nie na czas zacznie się hamowanie, no i ABS zawiedzie nas w ten sposób, że wjedziemy jednak w kogoś, bo on nie da rady wyhamować na czas. Tutaj nie ma ABS-u, być może można zahamować z piskiem, ale wiadomo, jakie konsekwencje za sobą to niesie. Może być na prawo, na lewo i wywrotka, tak więc coś za coś, jakieś są plusy, jakieś minusy. To, co chciałem jeszcze właśnie dopowiedzieć, te Euro 3 i na tym ten silnik nie został zmodyfikowany już dalej, dlatego nie ma produkcji dalszej. Tutaj jeszcze nie ma ABS-u, od 2005 bodajże zaczęli montować seryjnie ABS-y, więc każdy młodszy można sobie kupić. Jednak z ABS-em, natomiast trzeba uważać przy hamowaniu. Trzeba przewidywać to, co się dzieje na drodze jednak, bo tak jak mówię, to jest masa, hamulce nie są super, a ABS do tego jeszcze nas jakby opóźnia hamowanie, więc to chyba tyle.